Pięć najpotężniejszych ludzi w całej Biblii. Numer 1. Samson. Nadnaturalna siła Samsona czyni go jednym z najpotężniejszych ludzi w Biblii, gdyż dokonał takich czynów jak zabicie lwa gołymi rękoma czy pokonanie całej armii. Numer 2. Prorok Eliasz. Ten zwykły człowiek zdołał sprawić, że zaczęło padać po bardzo długiej suszy. Wywołał także ogień spadający z nieba, dowodząc tym samym, że jego Bóg był prawdziwym Bogiem. Numer 3. Król Salomon znany był ze swojej mądrości i bogactwa. Za jego panowania Izrael doświadczył ery niezwykłego dobrobytu. Numer 4. Dawid po pokonaniu giganta Goliata sprawdził się również w wielu innych bitwach, co doprowadziło go do zostania królem Izraela. Numer 5. Mojżesz był najbardziej wpływowym człowiekiem w Biblii. Dokonał rozstąpienia Morza